Serdeczne gratulacje, Barbara. Świetna postawa na ringu w Brazylii. E, Brazylia ci służy. Tak to można odebrać?
E, chyba tak, mieliśmy długi czas na aklimatyzację, e, także jak widać zadziałało.
No właśnie, złoty medal jest. Ty już bardzo zmieniłaś swoją postawę od dłuższego czasu. Ciężko pracujesz, ciężko trenujesz i to chyba jest efekt tych wszystkich przygotowań, tego wszystkiego, tych wyrzeczeń, które, które zrobiłaś.
E, tak, to mi pokazuje, że idę w dobrą stronę e, i że to, co robię, działa. Także to taki mały przystanek, no i za chwilę zaczynamy kolejne przygotowania.
Rośnie wiara siebie?
E, myślę, że tak, taki sukces zawsze daje trochę wiary, że jestem już gdzieś tam tą czołówką, e, więc się bardzo cieszę.
Mocno zmęczona po całych tych wojażach w Brazylii?
Bardziej zmęczona podróżą, bo naprawdę była długa i wyczerpująca. Już trochę tęskno do domu, e, ale po samej Brazylii, po walkach e, bez obrażeń, także jest okej.
Pokonałaś utytułowane rywalki, mocne były pojedynki. Odbierasz to jako dobry prognostyk do tych teraz startów w kolejnych Pucharach Świata, chociażby w Warszawie?
Tak, jestem, przez to, że jeszcze te dziewczyny dochodzą z tej długiej federacji, jestem ciekawa, em, kto dojdzie nowy na sztama. Nie wiem do końca, czy to jeszcze jest puchar, czy nie, e, ale no, mam nadzieję, że będzie tam też taki wynik jak tutaj.
To odpoczynku ci życzę. Wiem, że nie będzie tego za wiele, bo <laughs> za chwilę zgrupowanie, co?
Tak, pięć dni w domku i na obóz.
Dzięki wielkie, gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.